Co my tu dzisiaj mamy? Ferrari. Problem z elektryką. Ładna Testarossa. 90. lata. Wszystko rozbieramy, szukamy przyczyny. Znaczy się już znaleźliśmy. Ładny motorek V12. No i tak to. Robota jak każda. Ferrari, Lamborghini. Mały Fiat, duży Fiat. O, pin znaleziony, upalony. Całą skrzynkę przelutujemy. O, będzie pan zadowolony. A bank. No i działa autko. Klient odjeżdża, ładowanie się znalazło. 4 godzinki grzebania. No i fajnie.